Mysterium Fidei. Tajemnicę wiary stanowi Msza Święta. Do końca nie jesteśmy w stanie jej zrozumieć, pojąć, ogarnąć. Wiele mówiono na ten temat, dyskutowano, kiedy miała i gdzie miała miejsce pierwsza Msza Święta. <clears throat> I tutaj niektórzy y, mówią, że w Wieczerniku, Wielki Czwartek. Nie, Wielki Czwartek została ustanowiona Najświętsza Ofiara Mszy Świętej i miała miejsce antycypacja, tak to się mądrze nazywa, czyli uobecnienie wyprzedzające. Ale pierwsza w znaczeniu istotnym Msza Święta dokonała się na krzyżu. Pan Jezus złożył po raz pierwszy Najświętszą Ofiarę na krzyżu. I krzyż jest pierwszym ołtarzem. Wszystkie inne ołtarze świata, kiedykolwiek powstawały, stanowią replikę krzyża. To jest ta najświętsza ofiara. Pan Jezus ofiarował samego siebie Ojcu za nas, dla naszego zbawienia. A Wielki Czwartek był wcześniej. Tak, no chronologicznie można powiedzieć, że to pierwsza msza święta, ale tylko chronologicznie. I to tylko my jesteśmy uzależnieni od czasu. Dla Boga czasu nie ma. Bóg jest ponad czasem. I ze względu na to, co miało nastąpić następnego dnia, ze względu na tę najświętszą ofiarę złożoną na krzyżu, Pan Jezus mówi: bierzcie i jedzcie z tego, bierzcie i pijcie, to jest ciało moje, to jest moja krew, już w wieczerniku Wielki Czwartek. Ale to jest na tej samej zasadzie, jak każda msza święta w naszych czasach sprawowana chociażby, jest uobecnieniem tej ofiary złożonej na krzyżu, tak i w Wielki Czwartek uobecniła się ta ofiara, która miała być następnego dnia złożona na krzyżu. To może to jest trudne do zrozumienia po ludzku, ale to jest właśnie prawdziwe. I ciągle w związku z tym są takie nieporozumienia. No tak, Wielki Czwartek przecież, czy apostołowie, czy Pan Jezus i apostołowie klęczeli, to po co my klękamy? Nie, nie klęczeli. Leżeli. Bo tak się ucztowało w tamtych czasach. Leżeli sobie. Ale czy to znaczy, że mamy jakieś łóżka wstawić w kościele i leżeć w czasie mszy świętej? Nie, no oczywista bzdura. Oni leżeli, ale oni nie mieli pojęcia jeszcze, o co w tym wszystkim chodzi. Pan Jezus mówi, a oni tego jeszcze nie ogarniają, nie rozumieją. Przecież oni nie wiedzieli o tym, że następnego dnia Pan Jezus złoży ofiarę na krzyżu. Skąd mieli wiedzieć? Oni sobie po prostu brali udział w uczcie.
Więc leżeli, jedli, pili, rozmawiali, ale potem Pan Jezus mówi, jeszcze teraz wszystkiego wam nie mogę powiedzieć. Nie jesteście w stanie zrozumieć, ale przyjdzie Duch Święty, Pocieszyciel, On resztę wam powie. No i przyszedł potem już po śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa, powstaje Kościół, Duch Święty prowadzi, naucza i stopniowo w sposób organiczny, stały Kościół dojrzewa do rozumienia pewnych spraw, kształtują się kanony. W ciągu pierwszych wieków kształtuje się kanon Pisma Świętego, kanon Mszy Świętej, aż na pewnym etapie osiąga doskonałość, gdzie już nic dodać ani nic ująć. Bo to jest kanon. Ale to Duch Święty prowadził i Kościół natchniony Duchem Świętym dojrzewał do ukształtowania i zrozumienia pewnych spraw. I tak też było z Mszą Świętą. Apostołowie leżeli. Ale oni sobie nie zdawali sprawy z tego, że to jest ta najświętsza ofiara, którą Pan Jezus złoży na krzyżu. A my wiemy o tym. Czy wobec tego, czy godzi się wobec krzyża Chrystusowego robić jakiś podwieczorek przy mikrofonie na przykład? Wchodzi ksiądz, wchodzi, miałby wejść ksiądz na przykład do kościoła, tak sobie o nonszalancko, tak sobie, a dzień doberek, dzisiaj posłuchamy o tym, porozmawiamy sobie o tym, jak się czujecie, ha, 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 będę wam starał się rozweselić, uprzyjemnić pobyt. Przecież to byłoby niepoważne wobec powagi krzyża Chrystusowego, wobec Jego świętości, wobec dzieła odkupienia. Wiadomo, jak się zachowują ci pierwsi uczestnicy Najświętszej Ofiary pod krzyżem. Spójrzmy na Najświętszą Maryję Pannę, ukochaną Matkę Pana i na jego ukochanego ucznia Jana. Jak się zachowują i jak sam Pan Jezus się zachowuje na krzyżu? Czy Pan Jezus cały czas coś mówi na krzyżu? Nie, milczy. Wypowiada tylko kilka słów, bardzo tam parę razy tylko się odzywa. Na głos. I to jeszcze mówi takim językiem, że tam go te tłumy nie rozumieją. On mówi Eli lama sabachtani, a co Eliasza pewnie woła, tak? Mówi w sposób niezrozumiały dla tłumów i tylko kilkakrotnie się odzywa, w bardzo oszczędnych słowach. Tak milczy, w milczeniu modli się do Ojca na krzyżu. A co robi Matka Najświętsza i ukochany apostoł Pański, święty Jan? Trwają pod krzyżem w milczeniu i kontemplują tę najświętszą ofiarę. Oni to przeżywają.
Czy można mówić, że Matka Boska i święty Jan nie rozumieją niczego z tej mszy świętej odprawia- odprawianej na krzyżu, bo Pan Jezus nie mówi, bo nie ma ciągłych komentarzy, wszystkiego się nie tłumaczy? Oni doskonale rozumieją. To jest właśnie pełnia zrozumienia, bo ta cisza właśnie, która zapadła, to poczucie sacrum, czyli świętości i misterium, tajemnicy, wymusza kontemplację, a kontemplacja jest poznaniem wyższego rzędu. To jest, to jest o wiele, kontemplacja zapewnia o wiele lepsze, głębsze, większe zrozumienie niż jakikolwiek przekaz werbalny. Słowa tutaj są zbędne. Tu ważne, żeby rozumieć istotę tego, co się dokonuje. Istotę ofiary na krzyżu, istotę miłości z krzyża. I zarówno Maryja, jak i święty Jan doskonale to rozumieją. To, to jest tych dwoje największych mistyków w dziejach Kościoła i w dziejach świata. Nie ma większej mistyczki od Najświętszej Maryi Panny i nie ma większego charyzmatyka od świętego Jana Apostoła, twórcy Apokalipsy czy prologu Ewangelii. To też popatrzmy sobie na nich, na ich sposób przeżywania mszy świętej. Czy godzi się pod krzyżem wziąć gitarkę, pląsać, śpiewać, clap your hands, jakąś ciuciu babkę urządzać, piaskownicę pomiędzy ołtarzem a, a ławkami? Nie, nie godzi się. To by trąciło, wręcz zahaczało, zahaczało o jakąś profanację. Przecież to jest Pan Jezus na krzyżu. Cierpi za nas i z miłości składa z samego siebie ofiarę. To też godzi się w głębokim milczeniu, skupieniu, wejść w głąb, przylgnąć sercem do tej najświętszej ofiary, którą sprawuje kapłan in persona Christi, czyli tak naprawdę sam Pan Jezus przez kapłana, i przeżywać właśnie w duchu wielkiej tajemnicy, w poczuciu sacrum, tego, że to jest święte, to jest najświętsza ofiara. I godzi się właśnie na kolanach przeżywać tę najświętszą ofiarę. A przed przystąpieniem do Komunii Świętej obowiązkowo klęknąć. Oczywiście kto może, bo kto ma chore kolana, czy, czy tam y, niewiasta w stanie błogosławionym, czy inne przypadki jakieś, to wiadomo, że nie klęknie. To wtedy wewnętrznie, duchem klęknie. Ale kto może, bezwzględnie powinien naklęcząco przyjmować Pana Jezusa. To jest najświętszy sakrament. To nie jest jakieś coś, po co się przychodzi, bo się należy. Proszę mi tu dać.
Nie, to nie jest coś, to jest ktoś. Nie, nie, nie pytajmy się, czym jest Najświętszy Sakrament, tylko kim jest Najświętszy Sakrament. Najświętszy Sakrament jest twoim Bogiem i twoim wszystkim. I dlatego też On ma tak potężną moc. Nie tylko msza święta jako najświętsza ofiara, ta sama, która na krzyżu była sprawowana, ma wielką moc, również w wymiarze takim egzorcystycznym. Demony pierzchają. Ale też i sam Najświętszy Sakrament, ten Pan Jezus obecny w tabernakulum. Dlatego ciągle zachęcam do korzystania z adoracji Najświętszego Sakramentu. Nie ma piękniejszego poza mszą świętą, najpiękniejszym nabożeństwem jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Wystawiony w monstrancji Pan Jezus, przed Nim trwamy na kolanach i, i im mniej się mówi, tym lepiej. Osobiście jestem wielkim zwolennikiem adoracji w ciszy. Przyzwyczailiśmy się w ostatnich czasach do tego, że ciągle się wszystko zagaduje. Są aktyw, jest jakiś aktyw, no w dobrej wierze, tak? Ale, ale, to jest, ale to jest niepotrzebne zupełnie. Tam jedna pani zaczyna tam jakąś, prawda, różaniec mówić, druga wyrywa mikrofon i już zaczyna koronkę, trzecia pieśń, a, a czwarta myśli, co by tu zrobić, żeby przebić te pozostałe i, i trochę dłużej pośpiewać albo, albo coś tam po, poodmawiać, tak? I nie ma chwili wytchnienia. I tam się modlić nie można. Bo co to za modlitwa, jeżeli ktoś mi cały czas coś gada, a ja bym chciał w innym duchu zupełnie z, z Panem pobyć sobie. Warunkiem modlitwy takiej głębszej, prawdziwej jest właśnie cisza, wyciszenie. Zarówno ta cisza zewnętrzna, akustyczna, która umożliwia wewnętrzne wyciszenie serca. I wtedy dopiero można usłyszeć, bo Pan Bóg przemawia w ciszy, nie w zgiełku. W zgiełku doskonale się czuje przeciwnik. Demony działają w zgiełku, szatan lubi, jak jest zgiełk, jak jest głośno, dużo hałasu, dużo ruchu, bo wtedy to tak wszystko przeminie powierzchownie. Natomiast Pan Bóg, jeżeli chce przemówić do ciebie, to przemawia w ciszy, w skupieniu. Dlatego zachęcam, korzystajmy, namawiajmy naszych kapłanów, prośmy o to, żeby była adoracja Najświętszego Sakramentu w ciszy. Im więcej tej adoracji, tym lepiej. I starajmy się przyjść do kościoła, a jeżeli nie ma wystawionego Najświętszego Sakramentu, to chociaż przed tabernakulum poświęcić czas. I niech się, niech się nie wydaje nikomu, że nic się nie dzieje wówczas, bo nic nie mówisz, nie odmawiasz, nie czytasz, nie recytujesz, nie odpowiadasz. Nie. Przeciwnie, wtedy się najwięcej dzieje właśnie. Bo wtedy można usłyszeć w sercu głos Pański A nawet jeśli, jeśli się nie słyszy, sama obecność, samo to zjednoczenie się, samo to, że jesteś przed Nim, trwasz, to cię napełnia Jego mocą. Dodaje skrzydeł, inspiruje. I nigdy na pewno Pan Jezus nie odprawia nas po takim przyjściu bezinteresownym, po prostu jeżeli przychodzisz, żeby, go, żeby Jego adorować, żeby Jego, Jemu oddać cześć, z Nim pobyć, na pewno nigdy nie odeśle cię z pustymi ręko, rękoma. To niemożliwe. Zawsze obdarowuje. Możemy nie wiedzieć, nie zauważyć, jaki to dar. To może się ujawnić gdzieś po jakimś czasie, nawet w sposób nam, dla nas nieświadomy. Ale zawsze Pan Bóg na takiej adoracji nam coś daje, a przede wszystkim umacnia. To jest wielka moc, to jest potęga. Największą potęgą poza mszą świętą jest właśnie Najświętszy Sakrament, adoracja Najświętszego Sakramentu i różaniec. To jest też cudowna broń, ale o tym już mówiłem.